Cześć, tutaj MrAssassinu, a to jest kolejny odcinek z Kerbal Space Program. Dzisiaj zajmiemy się w tym odcinku, nie wiem w sumie, ile mi to zajmie, ale na początek oczywiście budową naszego startera 2. Dwa pierwsze odcinki powinny być jeszcze z budową i no po prostu startem, ale kolejne już będą trochę odwrotnie, że w jednym będzie budowa, w kolejnym będzie start. Myślę, że nawet to będzie się pojawiało w jeden dzień, bo tak będzie dla was fajnie. Ci, co nie będą chcieli oglądać budowy, to spokojnie będą mogli sobie oglądać start w ten sam dzień, więc tak będzie najlepiej dla wszystkich. Sorki, że ruszę mikrofon. Musiałem, będzie teraz odrobinę lepiej dla mnie. Może dla was też. Ok, to będzie nasz pierwszy moduł, więc ten duży zbiornik to i to jest w sumie nasz pierwszy moduł. Zacznijmy się może jego budową. Zresztą wiecie co, mamy? Mamy te duże spadochrony, więc zróbmy trochę lepszy ten. Trzy w zupełności wystarczą, nie ma potrzeby tutaj przesadzania z tym. Spadochrony będą tutaj. Jak widzieliście moje pierwsze odcinki, których już nie ma oczywiście na YouTubie, to widzieliście, że tutaj, gdzie teraz dałem spadochrony, był Mystery Goo. Teraz to się zmieni i będą właśnie tutaj spadochrony. Myślę, że te trzy w zupełności wystarczą. Oczywiście te dwa tam niżej. O, tak, po kolei. Teraz tu jest wszystko, co nam potrzeba. Tu nic już nie potrzebujemy, znaczy decouplery się przydadzą, ale później. W sumie na razie to wezmę i zobaczę, czy te nóżki... Przybliż się troszkę. Nóżki są ustawione, chociaż można je trochę bliżej dać, wyżej znaczy. Nie o to mi chodziło, tak. One są dalej jakby odłączone, znaczy odłączone, nie stykają się tak idealnie. Dam je niżej i zobaczmy, czy będzie ponad silnik, więc jest dobrze. Decoupler na razie sobie usuńmy. I tak. Potrzebujemy tylko Mystery Goo, więc zrobimy może trzy obserwacje. Obserwacje w niskiej partii atmosfery, zaraz przy starcie. Obserwacje już w kosmosie I obserwacje na Ziemi, żeby było więcej nauki, więc tak będą trzy właśnie przyczepione. Antenkę mamy na górze, jak już mówiłem, ona na razie się nie będzie zmieniać. Tu mamy wszystko, wszystko, więc można budować człon, który poleci w kosmos. Znaczy, który nas wyniesie w kosmos, więc tak, najpierw decoupler. Ok. Decoupler oczywiście ma iść tutaj niżej, bo on będzie odpalony później. Dobra, jest dobrze, tak wszystko tylko sprawdzam, czy się zgadza. I tak, to będzie teraz na trzech zbiornikach. Na początek dam ten mniejszy i te właśnie większe. Ostatni silnik to będzie ten. Źle się kładą, troszkę słabo. Dobra, jest dobrze. Teraz, żeby to wszystko trzymało się kupy, to będzie lecieć tylko do góry. To ma się dostać w przestrzeń kosmiczną, więc myślę, że wykonam prosty, prosty pomysł. Tutaj dam 6 zbiorników, wyżej nie mogę ich już dać. Może dam te mniejsze teraz. O, no. Nie, one się chyba nie łączą, chociaż może obrócę je. Nie, nie chcą się połączyć, nie wiem czemu w sumie. Ten jeden mogę jakby przyłączyć, a reszty nie. Chyba że będę właśnie dawał po jednym. Nie, na razie... O, nie, można, można, dobra. Więc oczywiście to będzie tylko dla nas plus, że tu będzie więcej paliwa, więc je dodam. Nie, nie, wiecie co, nie ma sensu, bo trudno je tu się kładzie, ale mogę zrobić jeszcze jeden myk, że będzie trochę więcej tego paliwa. Takie coś, ale oczywiście 6. Jeszcze raz. I te przyłączyć do tego, tylko czemu ja tego nie mogę zrobić? Powinno się bez problemu przyłączać. Kurczę, dobra, wiecie co, jest problem jakiś, którego nie ogarnę teraz? Rany. Dobra, mniejsza o to. Po prostu przyłączę tutaj te 6. Jeszcze raz. 6. One się stykają, dlatego jest taki mały problem, ale on w ogóle nie powinien istnieć. Kolejne 6. One już powinny się przyłączyć. Ej, no co jest?
O. Wiecie co, zróbmy tak. Zróbmy też tak. No, że to jest porąbane. Okej, zrobię malutkie cięcie, bo widzę, że szybko do tego nie dojdę, czemu to tak działa źle. Chociaż w sumie nie będzie cięcia, bo muszę po prostu to obniżyć. O, i teraz mogę to podnieść i dać... O właśnie, jeszcze zrobię jeden patent, bo też chcę mieć te zbiorniki. Tak. Tak. Trochę mnie szlak trafia. O! Działa. Działa. Teraz robimy taki myk. Dajemy tu silnik. Chodź tu. Silnik tu. Nie, będzie za dużo. Aj, źle to zrobiłem. Inaczej, Boże. Boże, przepraszam was za to zamotanie. Okej, do tego. Aha, bo to jest ten mniejszy zbiorniczek, dlatego są takie cyrki. On jest odrobinę mniejszy. Tak. Ten zbiornik, znaczy ten silnik jest w sumie duży, więc dajmy go tutaj. Decoupler. Decoupler i teraz 6 dopalaczy. Świetnie. Pierwsze co, oczywiście odpalają się dopalacze, ale myślę, że 4 wystarczą. Bo nawet tu mamy już sekwencję, to nie będę tego zmieniał. Odpalą się te 4, myślę, te o. Tak, odpalą się. Nie, dobra, wróć po kolei. Gdzie jest ten zbiornik tutaj? Jest jeden. Teraz chcę ten jeszcze. Ten na samym dole. I symetrycznie, czyli ten. I one lecą tu. Zmiana kolejności oczywiście. Teraz decouplery. Te odpalam przed tymi, czyli tutaj też te 4, te 2, ten, jeszcze raz ten i ten. Na razie je dam tu, muszę dodać sekwencję. Tutaj. Te dwa i kolejne dwa, czyli ten Pokaż się ten i ten tutaj. Potem odpalają się te dwa. Odłączam te, one się ciągle palą. Włączam ten silnik, odłączam te dwa. Oczywiście tutaj w sekwencji, która będzie szybciej. Znaczy tutaj ten jeden już i lecimy w kosmos. Ok, myślę, że jest git. A to będzie już starter 2, Mark 1. I wiecie co? Będę dzielił te odcinki. Zapiszę już go sobie. Tutaj też poleci nasz... A to zmienię zaraz, żeby to nam zapisało. Więc dobra. Myślę, że jest wszystko. Sekwencje zrobione. Odpalają się te. Odrzucam 4 i potem włączam ten silnik. Ok, jest dobrze. Więc ja się żegnam w tym odcinku z wami. Na dziś to wystarczy. Jeszcze dzisiaj, czyli w czwartek, dobrze? Myślę, dobrze. Jeszcze dzisiaj wleci odcinek ze startu. Zaraz potem, dosłownie zaraz potem będą renderowane w jednym czasie i potem w jednym czasie mniej więcej będą wrzucane. Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i cześć.